Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, skąd się biorą hotelowe gwiazdki? Czy jest jakaś organizacja w Polsce, która je przyznaje? A na świecie? Czy trzy gwiazdki wszędzie oznaczają te same warunki w hotelu? Kategoryzacja hoteli, czyli potocznie mówiąc nadawanie gwiazdek, to procedura potwierdzająca spełnienie konkretnych wymogów dotyczących wyposażenia, obsługi, dostępnych usług czy infrastruktury. W większości krajów maksymalna liczba gwiazdek wynosi 5, choć są światowe wyjątki w tym zakresie. Co oznaczają gwiazdki hotelowe? Gwiazdki hotelowe to potwierdzenie spełnienia przez obiekt, hotel lub pensjonat określonych standardów. Ich liczba świadczy o udogodnieniach, których można się spodziewać po pobycie w danym miejscu. Im większą ich ilością może się pochwalić dany hotel, tym bardziej luksusowych warunków można się po nim spodziewać. Kategoryzacja obiektów noclegowych jest regulowana prawnie. Wymogi co do ich posiadania są określone w rozporządzeniu ministra gospodarki i pracy z dnia 19 sierpnia 2004 roku w sprawie obiektów hotelarskich i innych obiektów, w których są świadczone usługi noclegowe. Nie są one jednak ujednolicone na gruncie międzynarodowym, więc obiekty o takiej samej ilości gwiazdek mogą się różnić standardem w poszczególnych krajach. Może być to nierzadko powodem rozczarowania po przybyciu do obiektu hotelowego. Warto więc zawczasu, przed wyruszeniem w podróż zorientować się co do sposobów kategoryzacji w danej lokalizacji, jak również porównać opinie gości i ceny. Kto i na jakiej podstawie kategoryzuje obiekty noclegowe? W Polsce, jak w większości krajów, stosuje się pięciostopniową skalę wyrażoną gwiazdkami. Prowadząc obiekt hotelowy właściciel ma obowiązek zgłoszenia się do kontroli i poddaniu kategoryzacji. Procedura ta jest przeprowadzana przez marszałka województwa, który powołuje komisję specjalistów do spraw oceny standardów hotelu.
Jedna gwiazdka.
Obiekty oznaczone jedną gwiazdką to hotele o podstawowym standardzie i skromnym wyposażeniu pokoi. Muszą one jednak obowiązkowo posiadać łazienkę. Może ona być wspólna dla kilku pokoi lub znajdująca się w pokoju. W wyposażeniu pokoju znajduje się łóżko, szafa, szafka nocna, lustro, wieszak na odzież wierzchnią, lampka nocna i do pracy, oświetlenie sufitowe oraz minimum jedno gniazdko elektryczne. Gość nocujący w pokoju o tym standardzie może liczyć na usługę przechowania bagażu, podania śniadania, sprzątania pokoju, zmiany pościeli co trzeci dzień oraz dostęp do ciepłych napojów. Pokój powinien charakteryzować się powierzchnią wynoszącą minimum 8 m2.
Są to miejsca tanie, przeznaczone dla klientów o niskich wymaganiach.
Dwie gwiazdki.
To oznaczenie nadawane jest obiektom o średniej klasy pokojach. Obowiązkowo muszą posiadać dostęp do łazienki, telefonu, telewizor oraz śniadanie wliczone w cenę. W pokoju oprócz wyposażenia obejmującego sprzęt adekwatny dla jednej gwiazdki, wymagane jest radio oraz dostęp do sieci internet. W obiektach wyższych niż 4 piętra obligatoryjnie musi znajdować się również winda. Od pokoju jednogwiazdkowego odróżnia go także powierzchnia pokoju, wynosząca minimum 9 metrów kwadratowych. Nie ma obowiązku zapewnienia gościom ręczników kąpielowych. Nie ma też obowiązku akceptacji kart płatniczych.
Trzy gwiazdki.
Hotel trzygwiazdkowy to poziom wyższy od standardu definiowanego jako dwie gwiazdki. Jest to dobry obiekt średniej klasy, oferujący zadbane pokoje o powierzchni minimum 10 metrów kwadratowych. Pokoje tej klasy stanowią zdecydowaną większość wśród pokoi w Polsce i Europie. Wyposażenie pokoju obejmuje to spotykane w obiektach niższej klasy, a ponadto pokoje posiadają telewizor i telefon w pokoju. Jest też dostęp do materiałów piśmienniczych, zestaw do czyszczenia odzieży i obuwia, woda butelkowana oraz ręcznik kąpielowy. Zmiana pościeli, podobnie jak w obiektach niższej klasy, odbywa się co 3 dni. Dodatkowo obiekty te oferują dostęp do siłowni, restauracji, sal konferencyjnych oraz całodobowej recepcji. W hotelu trzygwiazdkowym i wyżej możemy też oczekiwać strzeżonego garażu lub strzeżonego parkingu. Jednak nie dotyczy to hoteli w zwartej zabudowie miejskiej. Tam znajdziemy tylko miejsce postojowe na czas przyjazdu i odjazdu gości. Od 3 gwiazdek i powyżej obowiązuje też jednolity ubiór dla poszczególnych służb hotelowych.
Cztery gwiazdki.
4 gwiazdki nadawane są hotelom o wysokim komforcie i standardzie, zarówno usług, jak i zakwaterowania. Cechuje je zagospodarowane centrum biznesowe, oferujące dostęp do sal konferencyjnych, restauracji, klubu nocnego, baru, często także basenu. Zlokalizowane są one najczęściej w centrach miast. Pokoje w obiektach czterogwiazdkowych mają powierzchnię od 12 metrów kwadratowych. Są wyposażone w klimatyzację oraz umożliwiają dostęp do codziennej prasy czy używania suszarki do włosów. W dodatkowym wyposażeniu znajdują się także fotele lub kanapy wypoczynkowe, a w miejscowościach wypoczynkowych minibar lub lodówka w pokoju. Zmiana bielizny pościelowej i ręczników odbywa się w tak sklasyfikowanych obiektach każdego dnia. Hotele te bogate są w ofertę zabiegów kosmetycznych czy spa. W 4 gwiazdkach mamy także dostać wodę mineralną lub stołową. Takiego wymogu nie ma w niżej sklasyfikowanym hotelu. Z ciekawostek, czterogwiazdkowy hotel ma nam zapewnić kwiaciarnię lub możliwość dostarczenia kwiatów.
Pięć gwiazdek.
Pięć gwiazdek to oznaczenie charakteryzujące luksusowe hotele o najwyższym standardzie, które odpowiadają na potrzeby najbardziej wymagających gości. Powierzchnia pokoju w tej kategorii rozpoczyna się od 15 metrów kwadratowych. Pokoje mają mieć klimatyzację lub inne urządzenia i systemy pozwalające na utrzymanie temperatury od 18 do 21 stopni Celsjusza. W hotelu pięciogwiazdkowym na każdy poziom, powyżej i poniżej poziomu 0, możemy się dostać windą lub schodami ruchomymi. Pięć gwiazdek różni od czterech także sejf i minibar w pokoju. Dostaniemy też do użytku płaszcz kąpielowy. A ty w jakim hotelu najczęściej wypoczywasz? Czy wyposażenie zgadza się z ilością gwiazdek? Daj nam znać w komentarzu. Zachęcamy też do subskrybowania kanału. Do zobaczenia!